Może zwolnimy następnym razem trenera po 2 tygodniach, bo na wejściu nie rozdał im czekoladę Kinder Bueno, a może był powinien. Myślę, że jeżeli czegoś Xabi się nie spodziewał, to jest tego, jak bardzo ciepłym moczem obleje go cały zarząd z Perezem na czele. Nie Mbappe jego zachowanie rozdupiło Xabiego, tylko Vinicius, tylko ten najgorszy, podły Vinicius go zniszczył. Naprawdę. Jak już wszyscy dobrze wiemy, Xabi Alonso został zwolniony z posady trenera Realu Madryt. No i skoro minęło już po tym wydarzeniu parę godzin, to porozmawiamy sobie o nim na spokojnie i przeanalizujemy jego minusy ujemne oraz minusy dodatnie. Zapraszam. A tak naprawdę to nie. Nie będziemy rozmawiać na spokojnie, bo to jest bulwersująca decyzja. Więc my też, znaczy no nie my wszyscy, ale jeśli kibicujemy Realowi, to na pewno jesteśmy lub powinniśmy być zbulwersowani, bo to jest idiotyzm do kwadratu i to idiotyzm, który w ogóle wziął człowieka z zaskoczenia, bo kiedy już wydawało się, że kurz po El Clasico opadł, już nawet te hiszpańskie media, które są gorsze niż polskie, które zwalniają każdego co chwila, które fatalizują i tak dalej, nawet one się uspokoiły i twierdziły, że Xabi Alonso na spokojnie zachowa swoją posadę, że może nie wygrał Superpucharu, ale też się nie skompromitował, więc jest okej. W tym momencie Real Madryt wychodzi znikąd ze swoim klasycznym, jak zwykle suchym i beznadziejnym komunikatem: siema, Xabiego Alonso już nie ma. O, nawet zrymowałem, a nie chciałem, nie był to mój cel. Ale tak wyszli, tak powiedzieli, że no w sumie to jednak nie. Jakby może się uspokoiło, ale nie, jednak zmieniamy. Decyzja, która wypłynęła zupełnie znikąd. No z dupy ona jest wzięta, no z dupy jest ona wzięta, jest tragiczna i myślę, że jej skutki będą bardzo złe, ponieważ ja wam powiem tak, ja uważam przynajmniej, ja tak uważam, że mam względnie liberalne poglądy odnośnie tego, jaką władzę w klubie mają piłkarze. Mi się wydaje, że jeżeli upływają na przykład, nie wiem, 2, 3 sezony, że ten trener już trochę posiedzi w tym klubie, a mimo tego coś się nie klei, nawet jeśli nie ma tragedii, ale coś się nie klei, tak jak teraz jest w Realu, czyli nie ma tragedii, no bo nie ma, ale też widać, że się nie klei. Jeżeli jest taka sytuacja i piłkarzom zaczyna to nie odpowiadać i zaczynają trochę tak nawet grać pod zwolnienie trenera, ja jestem w stanie to zrozumieć. Naprawdę jestem w stanie, mimo tego, że granie pod zwolnienie trenera to jest zazwyczaj coś, co nie podoba się, prawda, <clears throat> ludziom, nie podoba się kibicom, wydaje się, że to jest coś, co jest źle przyjmowane, kiedy piłkarze to robią, ale ja to rozumiem. Rozumiem, że jeżeli z tym samym gościem spędzasz 3 lata i masz go dość, nie kupujesz jego treningów, sposobów, nie podoba ci się, nie dogadujecie się, no to chcesz jakoś zaprezentować zarządowi, że a może go zmieńmy, zobaczcie, jak nam gównianie idzie.
Ja to rozumiem, ja naprawdę to kupuję. Ale tak jak wspomniałem, musi minąć czas. Teraz minęło pół roku i to jest już absurd. To jest absurd, że po pół roku piłkarze są w stanie zwolnić trenera, bo co będzie następne? Zwolnienie po 3 miesiącach, 2, 1, może po 2 tygodniach. Może zwolnimy następnym razem trenera po 2 tygodniach, bo na wejściu nie rozdał im czekoladę Kinder Bueno, a może był powinien, a tak to się obrazili. No mówię, to już jest jakieś ekstremum i nawet ja z moimi, jak mówię, liberalnymi poglądami na tę sprawę mam ciśnienie podniesione w tej kwestii, no bo kurde, no Monty Python, naprawdę, no żeby pół roku, gdzie jeszcze te pierwsze 2-3 miesiące były świetne, później 2 słabsze, później ten ostatni znowu się odbija, czyli sytuacja zupełnie normalna w każdym klubie piłkarskim na świecie. I nagle nie, no jednak to... W ogóle pojawiły się początkowo informacje, no bo tak Real napisał, że to było obopólne porozumienie. Obopólne porozumienie. Więc faktycznie pojawiły się informacje, że być może to sam Xabi Alonso zrezygnował i tak na początku one wypłynęły, później z kolei pojawiła się kontra, że nie, chyba jednak został zwolniony i póki co chyba na czas tego nagrywania stoimy na tym, że prawdopodobnie Real go po prostu wywalił i to nie jest tak, że on chciał odejść. Natomiast gdyby on chciał odejść i podał się do dymisji, to ja bym się nie zdziwił. Ja bym się nie zdziwił, bo nikt mu nie pomógł. I to, że nie wspierali go piłkarze większościowo, to nawet nie jest największy problem, bo to się zdarza. Nie? I to jest zrozumiałe, bo to są gwiazdy z dużym ego i tak dalej. To było do przewidzenia. Myślę, że Xabi też sobie to musiał wrzucić w koszta, jako dojrzały, dorosły człowiek oraz trener oraz były piłkarz również klubów wielkich jak Real i jak Bayern na przykład i Liverpool. Musiał sobie to wrzucić w koszta, że tak może być. Że jak przyjdzie, że jak będzie chciał zmieniać, to mało tego, nawet jeśli, powiem inaczej, jeśli Xabi nie wrzucił sobie w koszta tego, że jego zmiany i roszady mogą kogoś wkurzyć wśród drużyny, no to jest trochę głupi, ale myślę, że on o tym wiedział. Myślę, że jeżeli czegoś Xabi się nie spodziewał, to jest tego, jak bardzo ciepłym moczem obleje go cały zarząd z Perezem na czele, że nie okaże mu żadnego wsparcia w żadnej sytuacji. Bo chociaż piłkarze, to wiecie, raz na ruski rok wyjdą na konferencję, albo nawet częściej niż raz na ruski rok i wyjdzie tutaj Valverde i powie na przykład, że coś tam nie chciałby grać na prawej obronie, ale w sumie to wspiera trenera. Później gdzieś tam wyjdzie Mbappe i powie, że nie, no jak najbardziej wspieramy trenera i piłkarze wychodzą i coś ci powiedzą. Natomiast Perez, morda na kłódkę i siedzimy. Jakby zarząd w ogóle nie istnieje w życiu drużyny, mam wrażenie. I tyle.
Po starciu z Viniciusem nie było żadnej kary, nie było żadnego publicznego niczego w sumie. Nie było wspierania Xabiego Alonso ani po kompromitacji z Atletico, tej pierwszej w sezonie, ani później po słabych meczach, ani po tym El Clasico. W ogóle zarząd jakby nie istnieje. I myślę, że to jest coś, z czego Xabi Alonso mógł się nie spodziewać. Że w trudnych momentach ta siła wyższa, ta boska, gdzie siedzi Perez niczym Bóg, nie pomoże mu utemperować temperamentu piłkarzy. Tego się mógł nie spodziewać, mimo tego, że historia być może kazała mu się tego trochę spodziewać, ale wciąż. Ja wam powiem taką jedną rzecz, o której może nie słyszeliście, bo ona nie była chyba jakaś głośna, chyba była taka bardziej insiderska, jeśli chodzi o Real, nie wiem. Z tym, że jakiś czas temu w Realu pracowała pewna dietetyczka. Przez czas dosyć krótki. Oni ją tam w końcu jakoś tak wyeliminowali, czy ona sama odeszła. I ostatnio poszła do wywiadu, w którym opowiedziała o tym, jak wspaniale ten klub działa od środka. Jaki on jest po prostu hermetycznie zapakowany, że przychodzi człowiek z zewnątrz, próbuje coś zmieniać i normalnie z miejsca słyszy, prawie jak w memach, że wygraliśmy 15 lig mistrzów, więc w sumie to my możemy sobie tak robić, jak nam się podoba. I tam były bardzo abstrakcyjne słowa w tym wywiadzie, jeśli o nią chodzi. Tam były między innymi takie rzeczy, że ona chciała w ogóle wyeliminować jakieś słodycze z diety piłkarzy i to nie było możliwe, no bo przecież wygrali 15 lig mistrzów jedząc ciastka, tak? Więc jeżeli piłkarze Realu wygrali 15 lig mistrzów jedząc ciastka, to mogą dalej jeść ciastka. To jest absurdalne, ale tak wygląda w tym momencie na przykład żywienie w tym klubie, tak? No bo co to są za derby Madrytu bez delicji? Co to jest za El Clasico, jeśli człowiek nie może wcześniej zjeść ciasta? Nie może sobie kawałka porzeczkowca ukroić. Skandaliczne. No więc zaczynam się obawiać, że to tak wygląda szerzej, że naprawdę powolutku, małymi kroczkami, że nikt nawet nie zauważył, zakradł się w szeregi Realu jakiś rak, jakiś nowotwór zaczyna go toczyć. Straszna perspektywa, ale może tak jest. A może na razie wymyślamy, w sensie hiperbolizujemy. Być może, ja nie ukrywam, znaczy nie pomijam tej możliwości, ale z drugiej strony sygnały są jakby jakieś takie niepokojące. Jeśli chodzi o tutaj odejście Xabiego Alonso, wracając konkretniej, to szczególnie sytuacja po Superpucharze <clears throat> i porażce z Barceloną po finale obiła się szerokim echem, ta z Mbappé. Ponieważ Mbappé odmówił zrobienia szpaleru, mimo tego, że Xabi go na szpaler wołał, Mbappé wywalone jaja. On nie, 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 ja idę do szatni. I oczywiście jest to obrazek taki <laughs> No może nie najlepszy, prawda? Jednak jeśli trener chce, żebyście wykonali ten tradycyjny gest, no to chyba powinieneś jako piłkarz się na to zgodzić. Natomiast, uwaga, po raz kolejny kontrowersyjna, liberalna opinia moja jest taka, że robienie z tej sytuacji, gdzie Mbappe odmówił szpaleru, jakiegoś rabanu, no to jest robienie po prostu z igieł wideł. Moim zdaniem. To nie jest aż takie duże halo. Dlaczego? Dlatego, że Mbappe jednak parę razy pokazywał, że gdzieś tam Alonso wspiera. Ja mówię, on jako jeden z nielicznych o tym w jakichś tam swoich wypowiedziach mówił. Teraz też pożegnał Xabiego i to takimi słowami, no nie jakimiś tam wybitnymi, ale napisał chyba więcej niż jedno zdanie, czyli więcej niż 90% zawodników Realu. Więc <clears throat> Mbappe też zawsze w tych takich medialnych pogłoskach był wymieniany w grupie z tymi, którzy wspierają trenera. Dlatego ja uważam, że jego zachowanie po Superpucharze było klasyczną złością na porażkę, tak? Wkurzył się i zszedł. Czy to było dobre? Nie. Ale czy to było dewastujące? Czy to zniszczyło Xabiego Alonso? Czy po tej decyzji Perez podjął swoją? Myślę, że nie. A przynajmniej mam nadzieję, bo to by świadczyło, że Perez ma mózg pięciolatka, a nie ma, to nam mówi przeszłość, że nie ma, więc <laughs> wątpię. Więc Mbappe zachował się źle, ale nie Mbappe. Nie Mbappe, jego zachowanie rozdupiło Xabiego, tylko Vinicius, tylko ten najgorszy, podły Vinicius go zniszczył. Naprawdę. I Vinicius, którego broniłem tyle i pewnie jeszcze będę w przyszłości, ale to on, ponieważ Vinicius z tym zejściem w El Clasico to pół biedy, bo to również było zachowanie impulsywne i głupie, ale impulsywne. Natomiast fakt, że później nie wymienił w tych przeprosinach Xabiego, że teraz też chyba na moment nagrywania <clears throat> nie pożegnał go w żaden sposób, to już nie jest impulsywne, to jest celowe. Więc jeżeli jakiś piłkarz najbardziej <clears throat> zniszczył trenera, zniszczył Vinicius. Więc brawo. Świetna decyzja Perezie, żeby zostawić właśnie go, a z Xabim się pożegnać. No i jeśli chodzi o to, co nam teraz zostało, został nam Arbeloa. Jest mi bardzo żal Arbeloi, bo wiecie, dlaczego się tak zastanowiłem teraz? Nie wiedziałem, czy dobrze odmieniłem jego nazwisko. <clears throat> Ale chyba dobrze. No w każdym razie, jest mi żal Arbeloi, ponieważ on teraz musiałby, nie wiem, co zrobić. No on się może zesrać i to gówno zjeść, ale on wyników teraz nie polepszy. No bo jak? Jakie ma narzędzia? W połowie sezonu wchodzi szatnia rozpieprzona, Vinicius obrażony na pół świata, z drugiej strony jakiś Mbappe, który też ostatnio przeżywa jakiś kryzys i co? I co ty masz, biedny trener z Castilli, z tym zrobić?
No nic, to jest liczenie, <coughs> przepraszam bardzo, na kolejnego Zidana. To już powiem wam tak, lepiej było wziąć Zidana, niż liczyć na kolejnego Zidana w postaci Arbeloi. Moim zdaniem. Ale Perez oczywiście on wie super, więc zrobił jak zrobił. Przyszłościowo powiem wam tak, mówi się o Kloppie, nie ma szansy. Klopp, który ma teraz fajną posadkę, Klopp, który jest trenerem z niesamowitym nie doświadczeniem, ale w ogóle dziedzictwem i spuścizną, ten Klopp nie będzie chciał wejść w takie gówno i w takie bagno jak ten Real Madryt. Nie będzie chciał, bo jest w takiej pozycji, że nie musi chcieć. Jako jeden z niewielu trenerów na świecie Real może do niego zapukać, a on może powiedzieć nie. Spierda, <clears throat> no może tak nie powie, ale może powiedzieć nie. Może, bo jest w takiej pozycji. Więc Kloppa se wybijcie ze łba. Maresca na przykład z kolei brzmi fajnie, ale nie jestem pewien, czy on też ma takie kurde doświadczenie na Real Madryt. Oczywiście praca w tym burdelu w Chelsea jest mocnym argumentem moim zdaniem, ale on też odszedł stamtąd dlatego, w sensie został wywalony, bo chciał więcej rządzić. A w Realu nie można więcej rządzić. I to już nawet nie chodzi o to, że w Realu nie możesz pewnie sprzedać zawodników, których nie chcesz. Na przykład Viniciusa. Nie, ty go nawet nie możesz posadzić, bo to rozpocznie karuzelę spierniczenia. Bo to posadzenie go na ławce rozpocznie domino. Nie możesz nic w Realu. I na przykład Ancelotti już się w tym świetnie odnajdywał, nie, bo był doświadczony. Dlatego udało mu się Ligi Mistrzów wygrywać, bo Ancelotti był doświadczony, wiedział, jak tu z tymi piłkarzami pomajstrować i tak dalej. Z Perezem był normalnie na piąteczce, bo na żółwiku. Ancelotti to jest niesamowity gość, jeśli o to chodzi, ale Real nie będzie brał wiecznie trenerów takich jak Ancelotti, bo ich nie ma nieskończoność, tak? No musi się Real otworzyć na właśnie to, że trzeba będzie brać trenerów, którzy nie znają struktur tego klubu, którzy chcą mieć swoje pomysły i idee, bo inaczej to nie wiem, kim będziemy grać. No zaraz skończy się liczba piłkarzy, byłych piłkarzy Realu, takich jak właśnie Arbeloa czy jakiś Raul, którzy tam w rezerwach pracowali, i trzeba będzie brać innych trenerów. A zaraz się okaże, że oni nie będą chcieli przychodzić. Więc Perez podjął decyzję katastrofalną, która pogrzebała ten sezon i kropka. I bardzo jest mi tego żal. A może to odszczekam i będzie śmiesznie. Wątpię, ale mam nadzieję. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Hej!